Cześć, z tej strony Domi, a to mój 74. i 75. dzień solo wędrówki z Polski do Santiago de Compostela. Dzień zaczynamy od śniadania, no bo pielgrzym musi dobrze jeść. I przy okazji z Dianą i z Sebastianem zwiedzamy Rapperswil i kupujemy jeszcze dla mnie nowy paszport pielgrzyma. Ruszam dość późno i nie mam zbyt wielu nagrań z tego dnia, ale akurat jak się wydupcam na błocie, to nagrałam. Tego dnia wyjątkowo ciężko mi się szło i robiłam często przerwy na jakieś jedzonko, na podziwianie widoków. Ale głównym punktem tego dnia było odwiedzenie figurki Czarnej Madonny w najpopularniejszym sanktuarium maryjnym w całej Szwajcarii. W ogóle od początku chciałam zrobić tak, że w większości krajów będę na miejscu kupować paszporty pielgrzyma i nawet podoba mi się fakt, że wszystkie są inne, bo to tworzy jakąś taką swoją wyjątkową historię. A następnego dnia czeka mnie przeprawa promem, bo główny szwajcarski szlak Świętego Jakuba dokładnie tak prowadzi. Bilet na prom kosztował mnie 7 franków i trwał może zaledwie 10 minut. Ze względu na to, że bardzo wcześnie zaczęłam, miałam też dużo czasu, żeby się zatrzymywać i trochę podronować, choć przewyższenia może nieduże, ale dawały mi trochę w kość.
Tak wygląda teraz mój szlak. Nienawidzę przechodzić przez trawy. Zawsze mnie to jakoś triggeruje strasznie. Odwołuję to jednak. To chyba ja po prostu jestem jakaś durna, że poszłam tamtędy.
Mi to w ogóle jak coś zasmakuje, to mogę jeść to cały czas na okrągło. I tak jest właśnie z jajkami gotowanymi na twardo. W ogóle pytaliście w wiadomościach prywatnych, co to za jezioro. Są to okolice Jeziora Czterech Kantonów. No przepięknie. Ja jestem zajarana na maksa, no bo zobaczcie, jak to wygląda. Totalnie jak jakieś włoskie Como czy Garda, tylko bez aperolka i pizzy na rogu. Niesamowite jest też to, że w przeciągu jednego dnia krajobraz może się zmienić kilkukrotnie. Jedne górki się schowają, inne się wyłonią, a jezioro pokaże się za chwilę z innej perspektywy. A jak już mam nowy paszport, to nie żałuję sobie pieczątek na szlaku. I w ogóle to pędzę, bo czeka mnie noc u polskich ludzi. Staram się też wykręcać około 30 km i mi to wychodzi. A tu moi dzisiejsi bohaterowie.